Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Ja sobie tutaj pozbieram tylko to, co tutaj mamy, jakieś szczątki czy coś. O jest, dobra. Tu mamy jeszcze jakąś pochodnię, ale już jej nie mogę wziąć. Mm. Aha. <clears throat>
Co ty tu... A, Wiedźmin.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać i nie pochwalę się resztą zmian anatomicznych.
Przepraszam, nieznajomy. Jestem Zygfryd, rycerz zakonu Płonącej Róży. Nie chciałem być niegrzeczny, po prostu pierwszy raz widzę jednego z waszej konfraterni.
Jestem Geralt, Wiedźmin, jak trafnie zauważyłeś.
Czuję się zaszczycony. Wiele dobrego słyszałem o wiedźmińskich technikach walki.
Pozwolisz, że darujemy sobie grzeczności. Mam tu zadanie do wykonania i chciałbym się szybko uwinąć.
Kuroliszek, prawda? Tak się składa, że do kanałów sprowadza mnie ten sam cel.
Porozmawiajmy.
Tak, Geralt?
Chcesz zabić Kuroliszka? Sądzisz, że sobie poradzisz?
Święty płomień poprowadzi moje ramię.
A mogę wiedzieć, co skłoniło rycerza Płonącej Róży do wyprawy w kanały śladami bestii?
Aha.
To proste. Bestia zagraża Wyzimie i trzeba ją usunąć. Zakon od dawna tępi potwory. Z bardzo dobrym skutkiem.
A zatem konkurencja dla Wiedźminów.
Mówiąc otwarcie, jesteście reliktami. Ilu Wiedźminów jeszcze żyje? Kilku? Góra kilkunastu. Nie stanowicie konkurencji. Poza tym zakon nie każe sobie płacić za ratowanie ludzi od niebezpieczeństwa.
Tak, a lśniące zbroje i zamki warowne ufundowały wam dobre wróżki.
Nie chcę się kłócić. Skoro jesteśmy tu obaj, nie ma sensu ustawiać się w kolejce do potwora, szczególnie że w kanałach jest też sporo utopców. Co powiesz na połączenie sił? Chętnie przyjrzę się twoim technikom walki i zaręczam, że nie noszę miecza od parady.
Niezły pomysł. Chodźmy razem.
No pewnie.
Zatem prowadź, Wiedźminie.
Już się, ju, ju, już się, już się utopce tutaj y, do, dorzuciły do walki. Że, że, że się tak wyrażę.
Cnota zwycięża!
Jezu, dlaczego pochodnie wyjmujesz zawsze? Się zastanawiam. Tam jeszcze jeden jest. Ale szczątki to oddawaj. O, szczątki to ja uwielbiam.
Jezu, Geralt to tak się trochę tutaj buguje, wam powiem. Cyk. I cyk. I cyk. Którędy mamy iść w ogóle? Tędy czy tędy? To jest dobre pytanie. A tędy nie przejdziemy pewnie. Się tak czuję. Jezu. Gerwant. Nie denerwuj mnie nawet. Nie, no tędy nie przejdziemy. Tak czułem. Chyba że rozwalę to. No, rozwalę. Ognisko mamy. O, mamy tu coś takiego. Odpraw rytuał. Świetnie. Zamknięte. Tu też pewnie będzie zamknięte, tak? O. Można było się tego spodziewać, szczerze powiedziawszy. Dobra, no to idziemy. No co, co tu będę więcej rozprawiał. Idziemy tędy i... O, jest. Tak. Poustawiali te dziadostwa i... Nieznana roślina. Nie, nie mogę go zbierać. Aha. Odprawi rytuał, a co innego można z tym zrobić. Dobra. Utopce. Ponownie, no chodźcie, przyjaciele.
Zawsze wierni płonącej róży!
Jeszcze jeden. A, na luzie utopce to nie jest jeszcze przeciwnik żaden. Ale ich mózgi, nie powiem, przydatne. Dobra. Czy tutaj coś mamy? Utopce. Dobra. Same utopce na razie, a kuroliszka dalej nie widać. Hmm. Oho, to już go słyszymy chyba. Ciało rycerza jakieś. Tą kratę zamknięta. Tutaj, poczekajcie, tu mamy jakieś ciało rycerza. Klucz. Rozwiązał z podobizną.
Nie widział chyba tego. Nie widział, to dobrze. Aby nas oskarżył, że okradamy ciała. Tu jest chyba wejście do tego. A tu jeszcze było jakieś przejście. To. O. Tu jest beczułka jeszcze jakaś. Może ją już splądrowałem. Tak. Czyli tylko to zostało nam. Jeszcze do zobaczenia, co tu jest. No, chodźcie. Chodźcie, bracia. Dobra. No bo grupowy włączam, bo jest paru to. Cyk i cyk. I mamy to. Oho. <coughs>
Gera...
Uważaj, za tobą!
Jest Kuroliszek? Jest. Dobra. Na niego trzeba... Dobra, poczekaj, panie Gerwant. W pierwszej kolejności wypij to. Dobra, poczekaj, troszkę odpocząć. Dobra. Dawaj, Kuroliszek, chodź tu. Oj, dobra, pokonane. Oj, słabo, panie, coś, coś ci poszło.
Kuroliszek pokonany. Teraz musimy się stąd wydostać.
Udało się, ale chyba nie damy rady wrócić tą samą drogą.
Chodź za mną, doprowadzę cię do wyjścia. Weź ze sobą głowę kuroliszka. Vincent dobrze płaci za podobne trofea.
Dobrze, chociaż to paskudztwo obrzydliwie śmierdzi.
Chwila. Na razie beczułki, bo tu są oreny. <coughs> To se sprzedam. Dobra, no to idziemy.
No chodź, chodź! Nie mamy całego dnia.
Idę, idę. Co znowu?
Wyjście z kanałów to te drzwi za mną. Tutaj się rozstaniemy. Jednak...
Cicho, słyszę kroki.
To dziwne. Mało kto ma odwagę się tu zapuszczać.
Znaleźliśmy siwego skurwiela. Szef jak zwykle miał rację. Zabić go. Rycerza też.
No to salamandra się już pojawiła.
Starzy znajomi.
Powiedzmy, zbiry ze znakiem salamandry prześladują mnie już od jakiegoś czasu.
Mhm.
To ciekawe. Kto wiedział, że będziesz w kanałach? Kto zdążyłby zwołać bandytów?
Kapitan straży, który mnie aresztował. Klawisz z więzienia i więźniowie. Walczyłem z Kuroliszkiem, żeby odzyskać wolność.
Jeśli chodzi o przywódcę tych zbirów, grono podejrzanych jest niewielkie. Wiesz co? Mam w Wyzimie znajomego detektywa. Idź i porozmawiaj z nim.
Niezły pomysł. Może fachowiec będzie mógł mi pomóc. A co ty zamierzasz?
Muszę załatwić kilka spraw na posterunku zakonu. Potem poszukam innej bestii. Świat nadal jest pełen potworów.
Widziałem, że umiesz sobie z nimi radzić. Ja tymczasem udam się do lożku. Muszę odzyskać moje rzeczy.
Sprawdź wszystko dwa razy. Siemko ma nie najlepszą reputację.
Wynośmy się stąd.
Oto klucz otwierający drzwi do miasta. Zamknąłem je kilka dni temu, żeby Kuroliszek nie wydostał się na zewnątrz.
Dzięki. Wolałbym nie wracać tą samą drogą.
Gdybyś jeszcze kiedyś zawitał do kanałów, może się spotkamy. Czasami wyprawiam się tu na poszukiwanie potworów.
Święta misja ochrony ludzkości i tak dalej, co?
Niepotrzebna ironia. Jesteśmy po tej samej stronie. Kiedyś to zrozumiesz.
Do zobaczenia, Zygfrydzie.
Cieszę się, że cię poznałem, Wiedźminie. Gdybyś się za mną stęsknił, będę na posterunku w Wyzimie.
No i dobra. Spoczko bloczko, jak to mówią.
Wyzima klasztorna.
No i wyzima.
Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
No i wyszliśmy.
Głodny jestem.
Hmm.
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
No ale najpierw bym poszedł do tego lożku. Gdzie on się znajdował? Hmm. Okej.
Poczekajcie. Co my tu mamy? Dziennik, zadania. Yy, muszę oddać głowę. Brzemię. Pamięć ostrza. Muszę udać się zapytać o srebrny miecz. Muszę porozmawiać z Wincentem na salamandry. Ble, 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 tajemnica. Muszę rozmawiać z pasterem, u którego znaleziono miecz. Wiedźmińskie tajemnice. Postanowiłem, ble, ble, wielka ucieczka. Proszę zgłosić do siemki po moje rzeczy. Tak też uczynię. Dobry panu. Tyn, tyryry. O, tu jest talar. Proszę bardzo. Wszystko na miejscu, jak powinno być. Tablica ogłoszeń. To za chwilę. A tu mam bić? Gdzie mam tutaj bić? Coś w beczkach fajnego macie? Krzesiwo. Coś z mięsa. Drzwi do lożku. No to wbijamy. Sza, sza, sza. Vincent.
Król okazał łaskę i wypuścił cię z pierdla, ale nadal obowiązuje cię kwarantanna.
Mianowicie?
Nie wolno ci opuszczać dzielnicy klasztornej.
Chyba żartujesz.
Chcesz się przekonać? Was, Wiedźminów, trzeba mieć na oku.
Niedawno słyszałem, że sprawiedliwość jest ślepa. Chyba muszę się przyzwyczaić.
O co chodzi, Wiedźminie?
Hmm.
Mam dowód, że zabiłem Kuroliszka.
Wielkie bydle. Oto czterysta orenów nagrody. Zasłużyłeś na nie.
Jak idzie śledztwo w sprawie salamandry?
Cierpliwości, Wiedźminie. Dziś w nocy wszystko się wyjaśni.
Mogę jakoś pomóc?
Trzymaj się z dala od magazynów w slumsach. To delikatna sprawa. Twój miecz nie będzie na razie potrzebny.
Magazyny w slumsach, powiadasz. Chyba nie zamierzasz iść tam sam.
To tajna operacja. Jak według ciebie mam iść? Z oddziałem uderzeniowym w pełnych płytach i strębaczem? Wiem, co robię.
Hmm.
Nie jestem żółtodziobem. Też mam asa w rękawie.
Nie wątpię.
Co masz na myśli? Zresztą nieważne. Zabaw się dzisiaj. Korzystaj z wolności. A jutro może podam ci jajca Javeda na tacy.
Oby.
Zajmujecie się też potworami?
Tak, płacę każdemu, kto zabije groźnego potwora. Ale tylko jeśli przyniesie dowody.
Za jakie mogę dostać nagrodę?
Aktualnie mam pieniądze za kuroliszka, który zaląkł się w kanałach, i drapieżną roślinę mordującą ludzi na bagnach. Coś z tym trzeba zrobić.
No, no. Udało ci się zabić Kuroliszka. Oficjalnie ułaskawiam cię w imieniu króla Foltesta.
Nareszcie koniec tego absurdu.
Weź swoje rzeczy ze skrzyni, zanim złapie mnie pokusa, żeby je sprzedać. Pamiętaj o nagrodzie za głowę Kuroliszka. Vincent całe dnie czeka na trofea. Przynajmniej mam tu spokój i mogę się zrelaksować. No Wiedźminie, idź po swoje graty, a ja zobaczę, co my tu ostatnio skonfiskowaliśmy. Wygląda na towar pierwszej klasy.
Dobra. Krata. Deposit. E, pochodnie to mnie tutaj wywal, bo ja tego nie potrzebuję. Wyrzuć. Ja chcę moją broń. O, tak. A to tu. Powywalaj te żarcia. A te żarcia mi tak są potrzebne jak... No. Książki tak samo. To się przyda, to się przyda, to się przyda. No to też by się przydało. Nie mam czego tutaj wywalić. Cyk. Ekwipunek by się przydał większy, naprawdę, serio. E, oko przerazy. To już miałem, więc tego nie potrzebuję. Dawaj to. Dusza upiornego psa to też już miałem. Dawaj mnie to. No. Mało miejsca mam w tym. O, dobra pieprzówka, to to też trzeba wziąć. A chleb, po co mi chleb tu jakiś? Dobra. Zatem mamy wszystko. Wychodzimy stąd. W końcu. No i teraz e, mamy co? Oho, tablica ogłoszeń jest. Ja nie mogę wziąć, bo nie mam miejsca. Muszę iść posprzedawać te graty komuś. Naprawdę. Mm, mm, mm. Tu, tu,
Szpital Lebiody. Tu trafiają ofiary plagi Katriony. Jeszcze dwa etapy do końca.
Pięknie rośniesz.
Stara Wyzima i piekło. Psia krew, ale jestem mroczny.
Muchoczny. Panie, jesteś muchoczny.
Przejścia nie ma!
Chcę wejść do szpitala.
W szpitalu są chorzy na zarazę. Nie będziesz mi tu choroby roznosił.
Bywaj.
Macie coś ciekawego? A, koreny to zawsze chętnie.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Mm, tu musimy zejść. Piesurki tu są.
Nie do uwierzenia. Wydaje się, że nawet Wyzima ma swoją gorszą dzielnicę.
Carmin, Carmen, a tutaj mamy drzwi do karczmy. Wejdźmy, może tu będę mógł sprzedać te wszystkie dziadostwa. Sa, sa, sa. Karczmarz, panie karczmarzu, chcę coś sprzedać.
A kogo nam tu przywiało? Mieczyki na pleckach, białe włoski? Niech zgadnę, z cyrku się urwałeś.
Mm. A jak?
Rozbawiłeś mnie do łez. Może też masz cyrkową przeszłość.
A, odciąć się potrafisz. <laughs> Swój chłop. Czego ci trzeba?
Mm. No nie macie nic.
Bywaj.
Muszę kapkę odpocząć.
Trzeba iść do kelnerki chyba jednak.
Witaj, białowłosy. Chcesz coś do picia, czy przyszedłeś w innym celu?
Innym? To znaczy jakim?
Mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko. To jak będzie?
Pokaż mi na razie, co tu masz. O. Sprzedaj jej to. To też. Chleby z kurczakiem jakieś. Po co mnie to? Jagody też mi się nie przydadzą do życia. Uj, baza do oleju nakładanych na miecz. No to to bym zostawił. Chleb z szynką. Eee, smarowidło psie sadło. Weź to też sprzedaj, bo to, to mi potrzebne.
Zostań tam, gdzie jest.
Dobra, na razie to tyle bym zrobił. Aha, bym się przespał i rozdał talenty. Chodź to, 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 karcz, panie karczmarzu.
Chcę od...
Tak.
Dobrze. Panie Bobrze, dobrze. Trzy brązowe talenty. To bym tu chciał dać w siłę. Eee, tu, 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 to blokator palce na pięści. No to takie nie jest zbyt niepotrzebne. Tu moglibyśmy zręczność, inteligencja, wytrzymałość. Teraz trzeba poćwiczyć te style. Krwawienie to nie obrażenia, na pewno się przydadzą. Tu tak samo. I tu tak samo. Na razie w to trzeba pójść, bo to się przyda. I do świtu się prześpimy. No i dobra. Będziemy mogli zakończyć teraz ten odcinek. Cyk.
Marnuję czas.
No, ja bym chciał, żeby mi to zeszło do końca.
Psia.
A jeszcze wolny pokój.
Chcę od...
To jeszcze jednego ranka się prześpię. Dokładnie. Żebyś wiedział. Może mi zejdzie do zera ta trucizna. No dokładnie, o to mi chodziło. O to chodziło, proszę państwa. Co tu macie? Jakiś alkohol. Oprych, hazardzista.
Komu by tu przypieprzył?
Dobra, to ja w tym momencie będę kończył tutaj odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, papa.
Co miałam zrobić?
Hej!